Udało mi się w fabryce w ostatniej chwili odkupić dwa takie egzemplarze. Drugi stoi w magazynie od 33 lat i ma na liczniku 5 kilometrów.
Cześć, witajcie na kanale Jarzyna Film. Dzisiaj historia niesamowita, historia pewnej kolekcji, o której istnieniu prawdopodobnie wielu z Was nie miało pojęcia. Kolekcji, która składa się z ponad 20 Fiatów 126p. Zapraszam do środka, do tego budynku, poznacie całą historię. Pan Antoni Przychodzień, pomysłodawca i założyciel, właściciel można powiedzieć, Muzeum Fiata 126p w Bielsku-Białej. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu. Jest to jedyne na świecie oficjalne muzeum Fiata 126p polskiego. Produkcja włoska mnie nie interesuje. Muzeum jest zarejestrowane w Ministerstwie Kultury. Obowiązują mnie nałożone przeze mnie na siebie dwa rygory. Po pierwsze, w ogóle nie interesują mnie prywatne przeróbki, tylko i wyłącznie samochody wykonane w fabryce i w ośrodkach badawczo-rozwojowych, cywilnych i mundurowych. I drugi rygor, ponieważ mam 22 samochody i 14 przyczep, które były tylko konstruowane i produkowane dla potrzeb do używania z małym Fiatem. W tym muzeum nie mogą stać wraki, trupy. Każdy pojazd zakwalifikowany do kolekcji jedzie najpierw do magazynu, później wjeżdża w swojej kolejności na warsztat, jest rozbierany do ostatniej śrubki. Wszystko, co jest uszkodzone, zużyte, jest wymieniane, naprawiane i dopiero kiedy samochód osiągnie stan fabryczny, może się znaleźć w muzeum. Wszystkie pojazdy, które stoją tutaj w muzeum, są gotowe w każdej chwili do wyjazdu.
Słuchajcie, tak jak słyszeliście, pan Antoni ma bardzo twarde i jasne założenia, ale to też sprawia, że ta kolekcja, którą tutaj już widzicie i będziecie jeszcze widzieć w dalszej części materiału, no jest tak niesamowita, jeżeli chodzi o kolekcje, które można zwiedzać, oglądać. Ile pan ma w ogóle Fiatów 126p i na ten moment 22 sztuki?
22 sztuki i na ten moment, przy czym tutaj stoi ich już 10, albo dopiero 10. 4 są w tej chwili w warsztacie.
Ponieważ w kolekcji samochodów przedwojennych miałem kabriolety, znałem przyjemność frajdy, jazdy w piękną słoneczną pogodę, bez dachu, wiatr we włosach, muchy w zębach, taka pełna wolność i swoboda. Zamarzył mi się samochód do turystyki, większej, mniejszej, ale na tyle unikalny, żeby zamiast ginąć w tłumie Volkswagenów, to żeby przynajmniej co druga osoba za mną się obejrzała na ulicy. I w niedługim czasie to wszystko zbieg okoliczności. Zobaczyłem na zdjęciu w gazecie zdjęcie takiego malucha, jak ten zielony stojący tutaj. Samochód miał holenderskie blachy. Moja pracownica wyszła chwilę wcześniej za mąż za Holendra, zadzwoniłem do Danusi, podałem numery, no i za chwilę dostaję informację, przecież to jest produkowane w Polsce. Udało mi się w fabryce w ostatniej chwili odkupić dwa takie egzemplarze. Samochód został wykonany w ilości 45 sztuk na zamówienie Holendrów. Holendrzy odebrali 43. Ustrój się w Polsce zmienił. Zostały po zmianie ustroju dwa egzemplarze, które odkupiłem. Obydwa są w moich rękach do dzisiaj. Oba mają po 33 lata. Ten jeździ na imprezy w Europie, w Polsce. Ma już przejechane ponad 90 tysięcy kilometrów. Natomiast drugi stoi w magazynie od 33 lat i ma na liczniku 5 kilometrów.
Mamy do czynienia z kolekcjonerem, z panem Antonim, który ma dwa samochody unikatowe i jednym się cieszy i to jest piękne, jeździ, a drugi ma jedyne 5 kilometrów przejechane. Dobrze zrozumiałem?
Tak, ten stojący w magazynie jest sprawdzany co kwartał przez moich mechaników.
5 kilometrów.
Jest odpalany silnik, żeby ruszyć oleje, smary, sprawdzają, czy nic się przy nim nie dzieje. Konstrukcja samochodu powstała w zespole projektowym Zbyszka Michniowskiego i Wieśka Wiatraka, nieżyjącego już, w Bielsku-Białej oczywiście. Jest to jedyna konstrukcja malucha na ramie nośnej, ponieważ ten samochód nie ma nadwozia praktycznie. Gdyby nie było ramy, złamałby się. Samochód ma potężną klatkę bezpieczeństwa z mocnych, grubych rur, zapobiegającą dachowaniu. W Holandii ten samochód pełni funkcję ratownictwa plażowego przybrzeżnego, czyli mówiąc po ludzku, służy do wyciągania z wód Morza Północnego bohaterów, którzy odpłyną od brzegu zbyt daleko, a później nie mają siły na samodzielny powrót na plażę.
Nie wiem, czy dobrze usłyszeliście, ale pan Antoni powiedział, że te samochody służą w czasie teraźniejszym, więc ja tutaj od razu dopytam, bo nie wszyscy mogli to zauważyć, ten wątek. One służą do dzisiaj.
Tak, jeszcze zostało Holendrom 7 sztuk. Te samochody przed epidemią udało mi się doprowadzić do stanu fabrycznego i pojeżdżą jeszcze długie lata.
Bo mimo iż najstarszy holenderski samochód jeździ od ponad 35 lat, to Holendrzy do dzisiaj nie znaleźli następcy malucha do tej służby. Nie istnieje na świecie jak dotąd konstrukcja samochodowa, której egzemplarze potrafiłyby poruszać się swobodnie po plażach. Dla malucha nie ma znaczenia, czy plaża jest piaszczysta, czy sucha, czy mokra. Porusza się jednakowo sprawnie. Ze względu na trudne warunki pracy, słona morska woda, samochód ma nadwozie ze szkło epoksydu, elementy metalowe są miedziowane elektrolitycznie, felgi aluminiowe, rdza tego samochodu nie rusza. Tu, gdzie są te dwa wkręty, w każdym maluchu występuje słupek środkowy drzwiowy. I jeżeli ktoś na wzór mojego, bo robią podróbki, sam próbuje coś podobnego stworzyć, to właśnie w resztki tego słupka drzwiowego wstawia pałąk usztywniający. I wtedy ten samochód ma wąskie przejście do wsiadania. Natomiast ponieważ tutaj jest rama, pałąk jest przesunięty o 20 cm do tyłu, dlatego żeby ratownicy mogli swobodnie wsiadać i wysiadać do tego samochodu. Oni nie mogą mocować się z drzwiami. W czasie akcji muszą wysiadać szybciutko. Lina ratownicza jest przywiązywana do pałąka. Ratownik z deską ratowniczą płynie po kandydata na topielca i obaj są wyciągani przez samochód błyskawicznie na brzeg. Dlaczego te akcje muszą się tak odbywać, a nie mogą się odbywać powolnie, płyniemy razem? W Morzu Północnym występują rekiny. Dla rekina, jeżeli jest trzepotanie się ryby, to trzeba ją szybko upolować i zjeść, póki jeszcze oddycha, bo za chwilę będzie padliną. Natomiast tonący człowiek zaczyna wykonywać nieokreślone ruchy w wodzie, właśnie takie trzepocące się, i wtedy jest obiektem ataku rekina. Dlatego akcje muszą być przeprowadzane błyskawicznie.
Silnik jaki tutaj mamy? Tu jest silnik.
Normalny silnik 650. We wszystkich prototypach, jeżeli silnik nie był obiektem zmian konstrukcyjnych, to stosowane są wszelkie podzespoły od silnika zaczynając typowe. W razie awarii, żeby łatwo można było dokonać naprawy.
Nasuwa się pytanie, ja bym powiedział, od czego w ogóle zaczyna się pana przygoda, czy od którego egzemplarza, albo od którego momentu zaczyna się pana przygoda z kolekcją Fiatów 126p? No bo trzeba powiedzieć, że to nie jest ostatnie 10-15 lat, ta historia jest dużo dłuższa.
Sam mój wygląd świadczy, że to już jest kilkadziesiąt lat. Zaczęło się od tego, że w czasach PRL-u miałem kolekcję samochodów z lat 20. i 30. Musiałem się jej za czasów PRL-u pozbyć. Straciłem miejsce do garażowania, no ponieważ skorupka za młodu nasiąkła. Chciałem mieć coś unikalnego, niespotykanego. Najpierw rzuciłem się na Trabanty, jak się mur berliński przewrócił. Miałem ponad 40 Trabantów.
Miał pan 40 Trabantów?
Tak każdy inny. Całą kolekcję Zwickau miałem.
Miał pan 40 Trabantów, czyli można powiedzieć, że ta kolekcja, że ponad, czyli taką można powiedzieć, że ta kolekcja 20 paru maluchów to jest nic przy tym, co pan wcześniej miał.
Ponad. Tak. Przyjechałem z tymi samochodami, bo jak mur się wywrócił i wziąłem dwie lory duże, pojechałem do NRD, to Niemcy za darmo oddawali Trabanty, kluczyki, dokumenty. Za jednego Trabanta zapłaciłem 5 marek zachodnio-niemieckich. Przywiozłem tutaj dwie pełne lory Trabantów. Poszedłem do Wydziału Komunikacji, usłyszałem, że niestety w Polsce nie wolno rejestrować dwusuwów. Cała moja kolekcja pojechała do Francji.
Przechodzimy teraz do części, gdzie są pojazdy wielkoseryjne.
Tak, samochody, które produkowane były w setkach tysięcy egzemplarzy. Tu stoją trzy modele: Elegant, Bis i Standard. Natomiast pozostałe trzy modele, czyli FL, projekt drugi, projekt czwarty, czekają na swoją kolejkę remontu, przejścia do muzeum.
Czyli tu mamy trzy różne silniki. Mamy 600, czyli tutaj mamy 76 rok.
Tak. Tak.
I to jest w ogóle ciekawa historia, zanim powiemy sobie o tych kolejnych, czyli 650 i 700 w bisie. To jest samochód kupiony w Hiszpanii.
W Hiszpanii, w salonie Fiata i kosztował za dolary połowę ceny peweksowskiej, bo w Hiszpanii jego nabywca zapłacił 1330 dolarów, a w Polsce w tym samym czasie w Peweksie kosztował 2650 dolarów.
Mhm. No tak, to jak ktoś miał takie możliwości, żeby wyjechać.
Tak, on pracował w Iraku na kontrakcie, miał legalne dolary i po kontrakcie pojechał na urlop do Hiszpanii.
Mhm.
Jak zobaczył różnicę w cenach, no to już się nie zastanawiał.
To, co odróżnia ten samochód od samochodów, bo to jest wersja eksportowa, tak mówimy?
Tak, podsufitka wykonana tak jak w Mercedesie.
Mhm. Nie wiem, czy to będziemy w stanie pokazać, ale
Wszystkie wewnętrzne słupki są tapicerowane. Na kraj były tylko malowane blachy i to tapicerka miękka. Kolejna różnica to taka, że ten samochód nie może mieć żadnych oznakowań polski Fiat. Jedynie na tablicy znamionowej jest FSM Bielsko-Biała. Natomiast Włosi, którzy otrzymywali w ramach spłaty licencji takie samochody, zabronili używania oznakowań polski Fiat i licencja Fiat z prawej strony. Ten samochód tego nie ma. Natomiast ma inaczej rozmieszczoną rozmieszczone manipulatory na desce rozdzielczej. Mianowicie na kraj pompkę spryskiwaczy i przełącznik świateł montowano na środku w zaślepce miejsca, gdzie się montowało radio, bo radio było wtedy luksusem.
No tak.
Natomiast na zachodzie radio było rzeczą normalną, więc i włącznik świateł, i pompka są po lewej stronie kierownicy. Wnęka na radio musi być łatwo dostępna, nie można przekładać żadnych rzeczy. Oczywiście, ponieważ to jest 600, kapliczka, licznik do 130 na godzinę.
Dzieli ich sporo lat, bo to jest Elegant, czyli końcówka produkcji.
Tak. To jest Elegant z 2000 ostatniego roku produkcji z silnikiem 650. Chodzi o to, żeby tutaj można było zobaczyć, czym się różnią od siebie silniki wyprodukowane na przestrzeni, no jakby nie było, 25 lat.
No i mamy Bisa 700.
Chłodzony cieczą, tak, z dodatkowym bagażnikiem z tyłu, bo silnik jest leżący i tu zademonstruję Państwu bagażnik tylny.
Zupełnie inny układ. Mhm.
Jest tylny bagażnik.
Chciałbym wspomnieć o tym, że to muzeum odwiedza wiele osób z Polski, ale jest bardzo dużo osób, które odwiedza to muzeum pana w Bielsku-Białej z zagranicy.
Z zagranicy. Przylecieli do mnie członkowie tokijskiego klubu, fan klubu Małego Fiata. To był, myśmy tam sprawdzali w dokumentach 16 rok, pokażę Państwu wpis.
Możemy zobaczyć.
Przyjechali do mnie, siedzieli tutaj kilka godzin, rozebrali wzrokiem wszystkie samochody na czynniki pierwsze, po czym wsiedli w autokar, pojechali na lotnisko i polecieli do siebie, do Japonii.